Jeżeli planujesz kupić nowego iPhone'a, to nie rób tego, dopóki nie obejrzysz tego filmu. Zupełnie nowy model, zmieniony wygląd czy lepsze aparaty to tylko kilka nowości. Poprzednie generacje iPhone'ów to wyglądały praktycznie tak samo. Wyspa aparatów może być ogromna i moim zdaniem wygląda to trochę tak jak ta z Pixela. Podobno Apple ma zrezygnować z tytanu na rzecz aluminium. Czyżby chodziło o trwałość? Zamiast plusa w tym roku ma pojawić się zupełnie nowy model R. Ma być to ultra cienki telefon z ekranem sześć i sześć dziesiątych cala, do tego ultra lekki, no i mieć tylko jeden aparat z tyłu. Wreszcie mamy doczekać się ekranów sto dwadzieścia herców i to we wszystkich modelach. Apple w międzyczasie podobno opracowuje iPhone'a składanego. Serio, nie wiadomo, czy będzie to coś na wzór Folda, a może Flipa, ale mówi się o premierze dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym. No dobra, ale kiedy premiera i ile będzie to kosztować? Dowiesz się tego z pełnego odcinka, który jest na kanale.